Dzień dobry, witam Państwa Marek Stefan i zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na świecie. Groźba interwencji Izraela w Libanie rośnie. Obserwatorzy sytuacji na Bliskim Wschodzie zastanawiają się, czy będziemy mieli do czynienia z poważną eskalacją konfliktu, który może wyjść daleko poza Palestynę i zagrozić destabilizacji całego regionu Bliskiego Wschodu. O perspektywach właśnie konfliktu między Izraelem a Hezbollahem w Libanie rozmawiać będę dzisiaj z doktorem Witoldem Repetowiczem, współpracownikiem Układu Sił oraz pracownikiem naukowym Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Obserwując to, co dzieje się na przestrzeni ostatnich dni, wypowiedzi oficjeli izraelskich, między innymi ministra obrony narodowej Galanta, który między innymi podczas ostatniej wizyty w Waszyngtonie ostrzegł, że Izrael jest w stanie cofnąć Liban do epoki kamienia. Mamy także szereg innych wypowiedzi, które wskazywałyby na to, że mimo trwającej wciąż operacji w strefie Gazy, Izrael może zdecydować się na uderzenie na Liban. Właściwie o tej opcji mówi się od samego początku wojny w strefie Gazy, dlatego że Hezbollah aktywnie destabilizuje to pogranicze izraelsko-libańskie, co doprowadziło między innymi do tego, że Izrael musiał ewakuować znaczną część mieszkańców, którzy w tamtym regionie mieszkali, no i mieli trudność z funkcjonowaniem w obliczu ciągłych ataków rakietowych ze strony Hezbollahu. Tym niemniej jednak sygnały, które do tej pory płynęły do nas ze strony Hezbollahu, no wskazywałyby na to, że Hezbollah musi w pewnym sensie wyrazić swoją solidarność wobec Hamasu, ale z drugiej strony no nie jest zbytnio skory do jakiejś wielkiej eskalacji. Czy to może się zmienić? To znaczy, czy Izrael faktycznie może uderzyć na Liban? Czy coś się zmieniło i może zaryzykować no, wielką kampanię, no, która swoją skalą chyba zdecydowanie przebiłaby to, co dzieje się obecnie w strefie Gazy.
Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że póki co Izrael niczego nie osiągnął w strefie Gazy, poza zniszczeniami i poza utratą w dużym stopniu swojego imidżu w opinii międzynarodowej. Także tutaj, jeżeli chodzi o tą wojnę z Hamasem, to Izraelowi ta wojna idzie źle. Były wyznaczone dwa cele i żaden z nich nie został osiągnięty, to znaczy zniszczenie Hamasu oraz uwolnienie zakładników. I no póki co ani jedno, ani drugie nie jest na horyzoncie. Tak?
Uwolnienie zakładników tak naprawdę jest możliwe tylko wówczas, jeżeli Hamas dostanie gwarancję, że operacja zostanie wstrzymana. Natomiast na to się nie zanosi, ponieważ byłaby to tak naprawdę kapitulacja po stronie izraelskiej. Bez względu na to, jakie sukcesy będzie ogłaszać Izrael w odniesieniu do strefy Gazy, to znaczy, że tutaj zniszczenie kolejnych tuneli i tak dalej, i tak dalej, to trzeba pamiętać o tym, że przywódcy Hamasu w strefie Gazy żyją, wciąż są aktywni, nie zostali zlikwidowani przez Izrael. I to jest miara porażki. Ponadto Hamas odradza się w miejscach, które Izrael zajął, oczyścił i poszedł dalej. No, okazuje się, że to oczyszczanie jest po prostu nieskuteczne. A w wymiarze, oczywiście w wymiarze militarnym Hamas jest osłabiony, ale wciąż ma zdolność do ostrzeliwania Izraela. A w wymiarze politycznym jego siła wzrasta. Więc tutaj Izrael poniósł porażkę. No i Netanyahu też wie, że nie może zakończyć tej wojny, ponieważ jeżeli nie zakończy tej wojny wyraźnym sukcesem, no to zaczną się pytania zacznie się postępowanie w sprawie 7 października w sprawie zaniedbań, które doprowadziły do tej wojny, w sprawie pozwalania przez Netanyahu wsparcia Hamasu przez rząd katarski i tak dalej, i tak dalej. Więc ta wojna musi być permanentna tak naprawdę z perspektywy interesu Netanyahu. A ponadto, jeżeli chodzi o jego najbliższych sojuszników, od których zależy jego los, czyli Itamara Ben-Gwira i Bezalela Smotricza, no, ich celem jest tak naprawdę oczyszczenie, czyli no, to brzydkie słowo oczyszczenie, no bo mówimy o ludziach, wygnanie ludności palestyńskiej praktycznie z całości Palestyny, ale również z południowego Libanu. Tutaj te osoby, te siły ekstremistyczne w Izraelu, Ben-Gwira i Smotricza, nie ukrywają tego, że chcą dokonać tej inwazji na Liban i że najchętniej wprowadziliby oni osadnictwo żydowskie w południowym Libanie. To jest kwestia wiary w to, że Izrael powinien się rozszerzać terytorialnie, bez względu na potrzeby demograficzne, bo demografia Izraela nie generuje takiej potrzeby, tak, ekspansji terytorialnej. Natomiast jest to oparte na podstawach irracjonalnych, wynikających z tego, że no, to są fundamentaliści. Fundamentaliści wierzący w to, że to, co jest napisane w Biblii na temat Izraela i na temat jego granic, to jest podstawa działania rządu. Czyli jeżeli w Księdze Rodzaju jest napisane to, a to na temat granic Izraela, tak, że Bóg dał dane terytorium Żydom, to znaczy, że taki Izrael powinien powstać i nie ma znaczenia, jakim kosztem zostanie to przeprowadzone. Także tutaj w działaniach i planach Ben-Gwira i Smotricza nie należy się doszukiwać jakiejkolwiek racjonalności. I oni zdecydowanie dążą do tego ataku na Liban, a Netanyahu jest poniekąd ich zakładnikiem, więc mamy tutaj jakby korelację dwóch czynników. Z jednej strony czynnika takiego, że nie ma sukcesu w strefie Gazy, więc trzeba spróbować innego kierunku, żeby ten sukces osiągnąć. To jest perspektywa Netanyahu. A perspektywa ekstremistów izraelskich jest taka, że każdy kierunek ekspansji Izraela kosztem Arabów jest wskazany, tak? Ponieważ Izrael powinien się rozrastać. I z tego punktu widzenia no, tych ekstremistów izraelskich nie ma znaczenia, co na to powie świat, to nie ma żadnego znaczenia. Nie ma znaczenia też to, jak to wpłynie na relacje Izraela z państwami arabskimi, czy to cofnie Izrael do czasów sprzed tych porozumień pokojowych z Egiptem, czyli tych pierwszych kroków do normalizacji. Ja już nie mówię o Arabii Saudyjskiej, tak? Gdzie wciąż, jeżeli by doszło do zakończenia, do zawieszenia broni, to Izrael ma szansę na normalizację stosunków z Arabią Saudyjską, ale jeżeli będzie kontynuował te działania, no tutaj to nie ma takich szans. Tutaj doszło w tej chwili do pewnego paradoksu, ponieważ jak wiadomo, relacje sunnicko-szyickie w ostatnich latach były dość napięte, a Hezbollah przez sunnicką większość arabską w regionie nie był raczej zbytnio lubiany. No w tym momencie dochodzi do tego, że dzięki tym działaniom izraelskim no Hezbollah zyskuje sympatię wśród sunnitów. Także tylko, że to zupełnie tych ekstremistów izraelskich nie interesuje i śmiem twierdzić, że nie ma dla nich również znaczenia to, że konfrontacja z Hezbollahem, atak lądowy na Liban, inwazja na Liban doprowadziłaby do znaczących zniszczeń w samym Izraelu, zwłaszcza jeżeli chodzi o północny Izrael i Hajfę. No, zwłaszcza tutaj śmiem twierdzić, że ludność, akurat Hajfa jest takim miastem kosmopolitycznym, tam jest duża też społeczność arabska, wielu takich mocno zlaicyzowanych Żydów rosyjskiego pochodzenia. No więc te środowiska to nie jest elektorat Ben-Gwira i Smotricza. Ponadto jak wszyscy ekstremiści czy fundamentaliści, to środowisko nie zważa na to, jakie będą ofiary w celu realizacji celu, boskiego celu, tak? Bo to jest takie same myślenie, jak myślenie fundamentalistów islamskich, że nie liczy się człowiek, liczy się boski cel i zaprowadzenie boskiego porządku na ziemi, zapisanego, prawda, no w przypadku islamskich fundamentalistów w Koranie, a w przypadku żydowskich fundamentalistów w Biblii. Także myślę, że tutaj nie tylko należy brać pod uwagę racjonalne argumenty, czyli jakby rachunek kosztów i strat po stronie Izraela, jakie Izrael poniesie w wyniku takiej konfrontacji, ale trzeba też brać pod uwagę czynniki irracjonalne, ideologiczne, czyli po stronie właśnie tej fundamentalistycznej części rządu izraelskiego, czy też prywatne czynniki. Nie wszystko trzeba oceniać zgodnie z paradygmatem realizmu politycznego, bo nie wszystkie wojny są toczone według tego paradygmatu.
Mhm. No właśnie, <clears throat> tutaj poruszył pan istotną kwestię, wskazując na Hezbollah jako tego aktora, który jest jednak no, znacznie potężniejszy niż Hamas. Zresztą w przeszłości Izrael miał już doświadczenia interwencji w Libanie. Mówiąc krótko, no nie były to doświadczenia jednoznacznie pozytywne dla Izraela. Gdyby doszło faktycznie do tej nowej odsłony konfrontacji między, otwartej takiej już bezpośredniej, na dużą skalę konfrontacji między Izraelem a Hezbollahem, trudno spodziewać się, żeby tym razem mogła ona pójść inaczej. No, Hezbollah jest po prostu aktorem dysponującym znacznie większymi możliwościami, również możliwościami odwetu. Gdyby Izrael zdecydował się na taką operację, jak ona mogłaby wyglądać i co pan przewiduje, tak? To znaczy, czym ona mogłaby się skończyć?
Przede wszystkim po stronie izraelskiej, ze strony Izraela, ja będąc w Libanie wielokrotnie też słyszałem takie opinie, że będzie to wojna totalna, ponieważ będzie to wojna egzystencjalna z punktu widzenia Izraela, więc będzie się tym różnić od 2006 roku, że Izrael no nie będzie miał żadnych hamulców. Będzie tak naprawdę stosował taktykę spalonej ziemi na południu Libanu. Także to z jednej strony. I tutaj myślę, że też bo ukształtowanie terenu południowego Libanu jest znacznie łatwiejsze niż ukształtowanie terenu strefy Gazy, ponieważ nie jest to terytorium gęsto zabudowane i raczej stosunkowo płaskie, znaczy nie zupełnie płaskie, ale nie ma tam jakichś dużych przeszkód naturalnych. Więc tutaj opanowanie tego południowego Libanu będzie stosunkowo łatwe dla Izraela. No oczywiście spowoduje to po stronie libańskiej, będzie to miało katastrofalne skutki, ponieważ i tak Liban już w tym momencie jest pogrążony w kryzysie i finansowym, i politycznym. Także to tylko się pogłębi. Trzeba pamiętać jeszcze o 2 milionów uchodźców syryjskich w Libanie. Jeżeli Izrael zdecydowałby się jeszcze na zbombardowanie lotniska w Bejrucie, to zważywszy na to, że Liban w 2006 roku troszeczkę inna była sytuacja, bo nie było wojny domowej w Syrii, tak więc Liban graniczy tylko z dwoma państwami, z Syrią i Izraelem. No wiadomo, że Izrael nie będzie oknem w tym momencie na świat Libanu, skoro będzie Liban toczył wojnę z Izraelem. No, natomiast Syria obłożona sankcjami, no też nie będzie takim oknem. Będzie stanowiła z całą pewnością głębię strategiczną dla Hezbollahu. I to będzie otwarte pytanie, czy Syria zostanie w związku z tym wciągnięta do tych działań. Ja sądzę, że jeżeli chodzi o stronę Hezbollahu, to Iran nie będzie chciał na tym etapie uruchamiać aktorów państwowych, czyli sam nie będzie się angażował bezpośrednio, tylko przez doradców, prawda, przez proxy. I nie będzie chciał angażować Syrii bezpośrednio. Natomiast oczywiście można się spodziewać, znaczy to nie tyle można się spodziewać, co jest pewne, że nadciągną przez Syrię, nadciągną posiłki z Iraku, bo już te rozmowy między Hezbollahem a milicjami szyickimi skupionymi w islamskim oporze w Iraku są bardzo, bardzo intensywne i te spotkania były w ostatnich dniach bardzo, bardzo intensywne. Oczywiście do tego dochodzą milicje szyickie, afgańskie i pakistańskie, które przebywają na terenie Syrii, oraz dochodzą do tego Huti. Przy czym Huti nie będą brać udziału w wymiarze lądowym, tylko w wymiarze ostrzału Izraela. Natomiast milicje irackie z całą pewnością będą brać udział w tych walkach bezpośrednio. Po prostu zostaną ściągnięte do Libanu. Także zajęcie południowego Libanu do rzeki Litani nie zakończy tej wojny. Znaczy Hezbollah to będzie podobnie jak z Hamasem. No, generalnie Izrael oczywiście zajmując to terytorium może jakoś tam ogłosić zwycięstwo, ale to absolutnie nie zakończy wojny, bo Hezbollah ulokuje się w Dolinie Bekaa, w południowym Bejrucie, czy też no, najgorszą opcją jest to, że zinfiltruje tereny innych grup konfesyjnych w Libanie, co narazi te tereny tych innych grup konfesyjnych też na ostrzał izraelski, no bo generalnie Izrael nie ma powodów, żeby w tym momencie bombardować terenów chrześcijańskich na północ od Bejrutu. Ale jeżeli tam się ulokuje Hezbollah, to po pierwsze będzie to groziło wojną domową w Libanie. Przy czym tutaj warto też dodać, że Hezbollah stosuje taką taktykę Że w momencie, jeżeli to nie on zacznie tą wojnę, tylko Izrael dokona inwazji, to będzie to z perspektywy libańskiej opinii publicznej zupełnie inaczej wyglądać. Wiele osób uważa, że Hezbollah wcale się nie boi tej wojny, tylko nie chce być tym, który pierwszy, znaczy wojna generalnie już trwa, wojna Hezbollahu z Izraelem trwa, ale chodzi o ten wymiar, tą eskalację, czyli przejście na etap wojny totalnej. Bo to będzie wojna totalna w tym momencie, prawda? Izrael będzie stosował taktykę spalonej ziemi w południowym Libanie, natomiast Hezbollah będzie ostrzeliwał całym swoim arsenałem. To, co dotychczas widzimy ze strony Hezbollahu, ale również Hutich, to nie jest to pełnia możliwości, więc będzie ostrzeliwał i tutaj północny, co najmniej północny Izrael. I tutaj żelazna kopuła nie zabezpieczy Izraela przed poważnymi, bardzo poważnymi stratami. Myślę, że będą to też bardzo duże straty w ludności cywilnej, zwłaszcza w Hajfie. Hajfa znajdzie się pod ostrzałem izraelskim i będzie to bezprecedensowa tak naprawdę sytuacja w historii Izraela. Nigdy wcześniej nie było, znaczy to jeszcze nie nastąpiło, ale jeżeli nastąpi, to będzie sytuacja, której nigdy wcześniej nie było w Izraelu. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o lotnisko, no to spowoduje kolejne komplikacje, ponieważ tak naprawdę jeżeli lotnisko zostanie zaatakowane, no to Libanowi zostanie jedynie okno na świat drogą morską na Cypr. Przy czym no, tutaj pojawiły się już pogróżki ze strony Hezbollahu w odniesieniu do Cypru. Ja nie wierzę w to, żeby Hezbollah zdecydował się na atak, na zaatakowanie Cypru. Przy czym również trzeba pamiętać o tym, jeszcze o dwóch aspektach. Po pierwsze, to jest dezinformacja. Twierdzenie, że Cypr aktywnie wspiera Izrael w wojnie z Palestyńczykami, to jest całkowita dezinformacja, a już z całą pewnością sugestie, że kanał transportowy, humanitarny korytarz morski do strefy Gazy utworzony przez Cypr służy celom militarnym, no to jest tym bardziej dezinformacja, ponieważ ten korytarz został stworzony również w porozumieniu z władzami Palestyny. Natomiast inną kwestią jest to, że rzeczywiście Cypr współpracuje z izraelskimi służbami specjalnymi przeciwko infiltracji wyspy przez Hezbollah i to od wielu, wielu lat. To jest z kolei fakt. <clears throat> Natomiast z drugiej strony warto jeszcze pamiętać o tym, że na terytorium Cypru też są bazy brytyjskie i one, można sobie wyobrazić taką sytuację, że to one staną się celem ataków ze strony Hezbollahu. A to byłaby próba wciągnięcia no, państwa NATO w tę wojnę i byłoby to bardzo, bardzo złe. Natomiast jest pytanie oczywiście takie, na ile Iran będzie chciał na to pozwolić. Iran wbrew pozorom, Iran często prezentuje bardziej racjonalne i stonowane podejście niż proxy irańskie. No, to nie jest tak, że Iran jest jakby namawia swoich proxy do bardziej radykalnych działań. Wręcz przeciwnie, to proxy irańskie mają często skłonność do bardziej radykalnych działań niż Iran by tego pragnął. Zwłaszcza to widać po irackiej milicji Kataib Hezbollah czy innych tego typu formacjach. Natomiast jeżeli chodzi o Hezbollah, libański Hezbollah, bo Kataib Hezbollah to zupełnie inna milicja, tak? To tutaj oczywiście Hezbollah też ma swoje kalkulacje, tak? Więc ta wojna z Hezbollahem, ona może rzeczywiście skończyć się zniszczeniem potencjału militarnego Hezbollahu. Na pewno nie skończy się zniszczeniem potencjału politycznego Hezbollahu. Natomiast nawet jeżeli taki sukces Izrael osiągnie, no to po pierwsze właśnie będzie on okupiony dużą ceną strat na terenie Izraela, a po drugie będzie on krótkotrwały, ponieważ Hezbollah po prostu się odrodzi.
Z niepokojem obserwujemy to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, między Izraelem a Libanem. Od października zeszłego roku jesteśmy świadkami kolejnej odsłony wojny w Palestynie. Teraz obawiamy się, że ten konflikt może się rozlać szerzej na cały region. No i jak Państwo słyszeliście dzisiaj od mojego gościa, istnieje realna szansa, że w ten konflikt zostaną włączeni również inni aktorzy państwowi, niepaństwowi z tego regionu, co oczywiście, gdyby doszło do tych wydarzeń, no miałoby bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo Europy. Dość powiedzieć, że z pewnością uruchomiłoby to kolejne fale migracyjne, które zmierzałyby do Unii Europejskiej, a to oczywiście wiązałoby się z kolejnymi odsłonami kryzysu na granicach zewnętrznych wspólnoty. Zatem obserwujemy, komentujemy to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Ze swojej strony bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem był dr Witold Repetowicz, współpracownik Układu Sił i pracownik naukowy Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.